Przepraszam, ja nie jestem, nie jestem agresorem.
Słuchajcie, ja chciałem się poskarżyć na Bladeusza tutaj przy widzach wszystkich, że jeszcze nikt nie był gotowy do nagrywania, a on już chciał zacząć odcinek. No nie robi się tak.
Chamstwo w państwie.
Wiecie, jak ja jestem. Ja nie czekam na swoich znajomych. Ja zaczynam odcinek przed czasem, żeby nagrać prywatne
Znajomych, chyba
Czyżbyśmy już
rozmowy.
współpracowników w tym
lecieli?
No.
wypadku.
Bladeusz nie zaczyna odcinka, kiedy wszyscy są gotowi.
O nie, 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 nie.
Zaczyna odcinek dokładnie wtedy, kiedy uważa to za słuszne.
Kiedy Dokładnie.
<laughs> No, kiedy na przykład Mandzio wyzywa swoich kolegów, wtedy Bladeusz myśli sobie, to jest
Albo mówi, mówi
Słucham?
dobry moment.
o, o tym, ile zarabia miesięcznie, to jest idealne.
To są... To są pomówienia. Siema, Alien.
To jest dobry moment, żeby rozpocząć teraz odcinek.
Siema.
No.
Doskonale.
No, pamiętasz, jak Mandzio wyzywałeś akurat tego Plaga i Kupsona, że ich tutaj nie ma z
Tak myślisz?
To jest pomówienie.
nami? I no, pamiętasz?
To jest pomówienie.
No. Tak naprawdę ja mógłbym włączyć odcinek, ale specjalnie dla ciebie nie włączyłem, więc nikt tego, nikt, nikt, świat się o tym nie dowie, no.
Słucham? Nigdy nie złapiesz.
O ty, gałganku, złaź z tego parapetu.
Och, Mandzio, wchodzenie na parapet. Ej, Mandzio, schodź z tego parapetu, zniszczysz mi...
Czemu się chowa? Czekajcie, poczekajcie, ja chcę...
Zniszczysz mi framugę!
Poczekaj, zanim skoczysz. Dlaczego Alien się schował w krzakach?
Mhm.
<laughs> Ja,
Zniszczysz mi framugę, Mandzio.
Alien, alien kamuflaż
ja podszedłem, żeby kogoś
O kurwa!
zrobił.
wybustować.
Okej, tutaj mnie nie znajdziesz.
Mandzio, zniszczysz framugę.
Kurde.
Nie chowa, nie wahamy się na parapecie, nigdy więcej.
No i teraz możemy zaczynać odcinek i pyk.
No.
No.
Elo, elo. Dzień dobry.
I teraz możemy w końcu zacząć odcinek.
Tak jest. Ciu. Tak jest.
Dokładnie.
Teraz będzie szukanko. Albo ukrywanko.
Był to niezwykły dzień.
Jest.
Panie Pando, zapraszam ciebie tutaj.
<laughs>
Panie Pando, żeby się schować, super.
E! Który tam? O ty. E! E! Wid e! Który tam mnie?
Panie Pando, chodź, chowamy się.
Zmiętolony gościu, nie?
Jestem.
Chodź.
Wiesz o co chodzi, nie?
Ale nie mam... O, tu jest wyjście.
Chodź, Blady, ty też możesz. Uwaga, zobaczcie, takiej kryjówki jeszcze nie
No dobra, chodź.
O.
widzieliście. O nie, nie da się wejść pod to.
Ojej, jaka to, jaka to jest
O, da się.
Uuuu.
mapa, tu się nigdzie nie da schować.
Wcale nie widać jej czoła.
Ale jesteś, ale jesteś mroczny, Mandzio. Od dzisiaj nazywasz się dinozaur, który się schował.
Dinozaur, dokładnie.
M mroczny
No
Od dzisiaj, Madziu, jesteś dinozaur.
dinozaur. What? Gdzie ja się
Kurwa.
Tutaj do, do składzika, Mandzio.
zrespiłem w ogóle?
Wbijaj tam.
LOL?
Dobra, żartowałem, chodź ze mną.
Co się stało, dobrodziej?
Albo dobra, zostań w tym składziku.
Kurwa, małpa mnie widzi.
O nie, małpa, szybko uciekajcie!
Co? Nie!
To jest
Wow, wow,
A,
małpa!
wow, diabeł, nie strasz mnie tak.
akurat patrzyłem na telefon i tak biegłem do przodu, ale dobra.
Da.
O, witaj panie dinozaurze.
Pokażę ci, gdzie jest Bloody.
Nie, nie
Dizonaru?
No to dawaj.
pokazuj, gdzie jest Bloody.
O, tam jest.
Pokaż, gdzie jest ktoś inny.
Tam jest.
No zobacz, wskakuję tam.
Dobrze. Miłego ukrywania.
Gdzie jest Dizonaru?
Dziękuję.
Alien, jesteś geniuszem.
O,
Od dzisiaj,
Dzisiaj się
dziękuję.
od dzisiaj nazywasz się
Shut the fuck up.
Geniusz!
Alien, Alien Geniusz.
Pokażę ci, gdzie jest Mandzio.
Poczekaj, poprawię to.
Co to jest w ogóle?
Pokażę ci, gdzie jest Mandzio, tylko mnie nie, nie wiesz.
Dobra.
Nie no, powiem ci, że kryjóweczka diabełu dziesięć na dziesięć po prostu.
Jakby co? Ma, jakby co, Alien, zachowuj się naturalnie.
<laughs> Nie mogę po prostu.
Okej, okej.
A idź ty gałganie.
Pa, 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 tam, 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 tam.
Kurde.
Panikowałem.
Lol.
Dobre, dobre syny.
Dobre, dobre. Gościu.
Dobre.
Gdzie oni tam wleźli?
Dobre.
Uff, ale mnie wystraszyłeś.
Następny gałgan.
No daj spokój, to jest dobra miejscówka.
Ty, panda, pod tobą są.
Stał w kącie jak taki przerażony chłopiec.
Kurwa.
Przepraszam, to nie chłopiec, to już mężczyzna.
A
Dobra.
Mężczyzna.
mężczyzna.
Tak.
Doskonale, dobra, teraz tylko
Włoszczyzna.
O!
znaleźć tego.
Włoszczyzna!
No, ale
Panie Mandziu,
To już nie chłopiec, to
powiem wam...
proszę tutaj
włoszczyzna!
Ej, ale powiem wam, że
skończyć te dzikie parkury.
U.
Alien się schował tak, że go na przykład w życiu nie znajdziecie, naprawdę. Alien się tak schował, że macie przegwizdane generalnie.
No, ki- kilka osób już przechodziło obok mnie, więc zastanawiam się, co jest grane.
No. No, naprawdę.
Eee, złaź stąd.
Mm.
Ej, czy to jest Mandzio di
O.
Piórek.
parkour, dino, dinozaur parkurowy?
On tam z tamtej strony wszedł, kurde.
To jest parkurowiec naszego
O.
Tamty tutaj gdzieś.
miasta. The Dinosaur.
Myk.
The Dishonored.
Tutaj. Jak ty tu wlazłeś? Przez fontannę? Niech zgadnę.
Ej, nie wiadomo, jak on tam wszedł.
O nie.
To jest największy parkurowiec w okolicy.
Tu pewnie.
Legendy mówią, że jak
O
Ach, kurwa, nie
gdzieś
nie.
wskoczę.
przyparkurował czasami, to już, to już nikt nie odparkurował.
O, tu są schody.
<laughs> Boże, ale czy ja cię dobrze widzę?
The Dishonored. Nie wiem. Nie, niemożliwe, że mnie widzisz.
Okej, bo myślałem, że się schowałeś w fontannie przed chwilą.
I właśnie oto pieseł się pojawił.
Nie, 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 nie.
Raz kozie na śmierć nie doskoczyłem, nie da się tam doskoczyć.
Nie, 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 nie. A raz kozie na śmierć?
Smutno mi bardzo.
Jak to się mówi, raz kozie Bladeusz pieseł łapie dinozaura Mandzia.
A raz kozie wydojenie.
No. Myk! O kurde, uciekł.
Zium, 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 zium,
Las kozie w nosie.
Kurde.
Raz kozie
zium, zium, zium.
Turbo.
Mandzio, a wiesz, że
W
yy,
zostajesz taki ślaczek za sobą, co może podpowiadać w
nosie.
O nie, diabeł z
na polu.
poszukiwaniu?
tej strony! O nie, małpa z tej strony!
Ach.
Aj, złapali mnie.
Ra, gdyby raz kozie nie skakała,
No, otoczyliście się.
Dobra, gdzie jest alien? Pod mostem. Nie, nie ma
to
No właśnie, gdzie jest
go.
Właśnie też
by,
alien?
myślałem, że tam jest.
to by aliena
To by
No i to się mówi,
znalazła.
kozik w tyłku miała.
aliena znalezienie nie jest łatwym zadań, łatwym zadaniem.
Jest, jest, jest.
Tak samo jak mówienie, widocznie.
A podpowiem wam, że alien się dobrze ukrył.
<laughs>
No, to jest taka, taki pro tip.
Kto aliena znajdzie, ten skąpie się w bogactwie.
No. Ja aliena już
Taka jest legenda.
O,
Albo
znalazłem wieki
O.
walienie.
o mój pipi zamienia wszystko w złoto.
temu.
A nie, to tylko Golden Shower. A nie wiem, dobra, nieważne.
Dotknij mnie w czoło.
Ja już aliena znalazłem, ale nie mogę go
Dotknij. What?
<laughs>
sprzedać.
Dotknij mnie w czoło.
Uuu, chcesz mieć złote czoło?
O, siema, panda.
Tak.
Okej, nice.
Golden forehead.
Dobra, chodźcie wszyscy do magicznej rzeczki i strumienia.
Gdzie on jest, ten gałganek?
Golden
Hmm.
To on
Forehead, no nieźle
Chodźcie do
tam się gdzieś chowa?
to brzmi, powiem ci szczerze.
magicznego strumienia. Tutaj rzeczki.
Hmm.
Podpowiem wam, że niedaleko od
O.
Golden Forehead.
strumienia leży...
Niedaleko strumienia leży alien, co?
Od strumienia niedaleko.
Niedaleko strumienia pada alien od jabłoni. Każdy o tym wie.
<laughs> Tak, tak, i gruszki są na Windowsie.
Pietruszki.
What?
A, wyciszyłem się.
Ja tam go nie widzę.
Gdzieś tutaj, po tej stronie właśnie, północnej stronie od strumienia, dobrodzieju.
O, cholera jasna. Można tak? O.
Gdzieś tutaj.
A widzisz.
No. I nie
Ty, no nie wiem.
Bloody!
Tararara,
znaleźliście go.
Where is he?
Ej, Mandzio, podpowiadałem, że po tej stronie
Nie wiem, gdzie on był.
tararara,
strumienia wygałganych szukacie go tam nadal.
Nie.
tararara.
Bloody, słuchaj, mam dla ciebie podróż do starych,
Hmm.
Wygranko.
dobrych czasów. Chodź, Bloody. Kurna, naprawdę musisz
Niestety szukam.
O.
szukać!
Easy wygranko.
No, też mi strasznie z tego powodu smutno.
Dobra, Alien, chodź, z tobą zrobię podróż.
Dobra, idę, idę, idę. Gdzie jesteś?
Chodź.
Kurde, aż się smutno zrobiło.
Dawaj. Dawaj, bąbelku.
Było nie szukać, mordo.
Mandzio!
Za zamykaj tylko za sobą.
Mandzio, ale na twoim miejscu bym tego nie robił, jestem za dobry i tak cię znajdę. Nie rób tego.
Tak, tak.
No.
Tak, tak. Ale się boisz, Bloody, słyszę.
No, no, no.
Słyszysz? Już do ciebie biegnę. Mandzio, nie rób tego, nie chowaj się tam.
O, nie, nie tu.
Ja, ja tam cię znajdę. Mandzio, nie!
Okej, okej.
A.
Kopałem się urządzę.
Cicho! Nie znajdziesz!
O! I patrz.
Cicho, nie idź tu!
O nie, wyczuwam go. Wyczuwam Mandzia.
Co?
Mandzio.
Albo puściłeś bączura i po prostu, wiesz.
Aha! Aha!
Jak zosta...
Sorry.
Aha! Uuu. Aha, uuu.
Dobra. O,
Uuu.
<laughs> o nie, ktoś dzwoni domofonem.
O nie.
Idealnie w chwili, kiedy muszę się schować.
<laughs>
To nieźle.
Już otworzyłem.
No, to prawda.
O, Alien, schowałeś nas bardziej, zajebiście.
Tak, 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 tak.
Dobra, i tak wiem, że gdzieś tu jesteś.
<laughs> Nie, kto mnie przez ścianę złapał?
Wbijaj, wbijaj. O, dobrze.
What the hell?
To ja cię złapałem przez ścianę?
Czekaj.
No ktoś mnie przez ścianę złapał.
A.
A gdzie ty byłeś?
Może tylko pieseł.
A gdzie ty byłeś?
A.
No kurde, byłem w drugim pokoju.
A, widzisz?
Myślisz, że damy radę to wyjąć?
Co za
No patrz, pomału, pa, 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 zobacz,
Intuicja.
oszukista.
zobacz. Poczekaj.
Wow.
To trochę potrwa, ale
Wow, a- ale zaimponowałeś
Dobra, wiem gdzie są,
ale się da.
mi, to ja lecę do drugiego pokoju już.
tędy.
Dobra.
Aż ciebie zaimponował Woliński.
O, to jest trochę trudniejsze.
Ach, easy. Ręce do góry.
Okej.
No.
Wiesz co, się boję, że oni zdążą przyjść, to byłoby trochę smutne.
Jesteście, że tak powiem...
Nie, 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 nie.
Jesteście
Easy, easy.
O, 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 okej, to, to idzie prosto.
otoczeni, ręce do góry.
Nie, nikt nie jest otoczony.
Mówi się ręce do dupy, Bloody.
O cholera.
Też.
Gdziekolwiek jesteście, wyjdźcie z podwartymi ramionami.
O nie.
Patrz, patrz, patrz.
Jesteście otoczeni.
Podpartymi?
Tak, otwarte ramiona to jest.
Nigdy nas nie znajdziecie, chłopaki, spokojnie.
Jesteście otoczeni. Aha! A nie, tutaj nie ma.
Patrz, Madziu, patrz.
A, no.
Czy naprawdę, Bloody, ty idziesz po każdym pokoju i mówisz za każdym razem aha, żeby tutaj przypadkiem na nas trafić?
No dokładnie tak robię, bo ja...
Oczywiście.
Bo to jest efekt zaskoczenia.
Takie są zasady.
Aha!
Jakby montował, to by to lepiej wyglądało.
Czekaj, czekaj, Alien, jeszcze to, jeszcze to.
O wy kurde.
O nie! O nie!
O nie!
Policja, otwieraj!
Pchaj ich, pchaj!
Nie, nie ma policji.
Kurwa!
Pcham, pcham, pcham!
Normalnie. Get out of here!
No gdzie oni byli?
Bladeuszu, potrzebuję wsparcia, szybko, do mnie!
No bez jaj, że byłem wszędzie, tylko nie w tym budynku?
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Trzymam!
Ja pierniczę.
Pcham!
We wszystkie budynki
O!
Dawaj!
sprawdziłem, tylko nie.
Dawaj!
O!
Chodź to!
Trzymaj!
Dobra, czyli nic się nie da zrobić.
Co tam się dzieje?
Hold the door! Hold...
A, jakbym w M M O grał normalnie, to
Dobra, dobrodziej,
Dobra, dajmy radę w
bym się to
nic się nie da
sumie.
spakować.
zrobić. Musimy wejść przez okno.
Dawaj, dawaj.
Co? Dobrze, tutaj nie ma
Nie!
To
Ja będę
okien!
nie! Nie gadaj, że są tu...
pchał, ty idź przez okno!
O nie.
Dobra, weź, otoczymy ich.
<laughs>
No, jak ja dam dobry
Nigdy im się nie uda, Alien, wejść.
Trzymamy to!
żart.
Dawaj tą szafę, kurwa.
Nie ma okien?
Wow, aż mnie teleportuje na dach zaraz.
Trzymamy, trzymamy, trzymamy.
O cholera, chyba faktycznie
O!
O nie!
Co?
Nie!
O nie! Uciekaj, ma...
Potężny dobrodziej!
O nie!
O Jezu!
Co tam się wydarzyło?
Halo!
Połamał regał w pizdu.
Ale wparowało.
Jak połamałeś regał?
O.
Jak ty połamałeś ten regał?
What the hell?
Dupaką.
Siła, masa, moc, kiełbasa.
Mów mi, jestem wielki Mufasa.
Ej, słuchajcie, a znaleźliście pandę?
<laughs>
Nie.
A, to fajnie, to fajnie, że się tak na nas skupiliście.
Panda?
Tak,
Że tak
Dobra, jeszcze mamy
kurde, to,
powiem,
pięćdziesiąt sekund, to kupa czasu.
to fajnie.
Mandzio, specjalnie dla ciebie sprawdziłem wszystkie pomieszczenia na tej mapie i jestem, jest mi smutno, bo się okazało, że w żadnym cię nie było. Tam tylko w jednym nie sprawdziłem i tam byłeś.
I tam pewnie jest panda.
Lol. Nie.
I czemu Mandzie jest szukająca zostawia takie niebieskie ślady, jakby był nim ten?
No i... No bo Mandzio ma, ma szlaczek taki, co ustawił.
No bo sobie ustawiłem. Chemitrails.
Tak.
O ty.
Chemitrails sobie ustawiłem.
O ty.
Tak jest, tak jest. On ma grzybicę i ciągnie ją za sobą po prostu.
Zmyliłeś mnie. <laughs>
<laughs> Niebieska grzybica. Blue ma...
Rzadka choroba.
O nie.
Blue Waffle się nazywa ta choroba.
Był ojoj,
O.
Blue Feet Waffle.
nie.
Nie, tylko nie to.
Nie, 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 nie.
Ale se z... ale będę miał świetną miniaturkę na odcinek. O, siema.
Proszę, proszę mnie nie obrażać.
Nie!
Uuu.
Fuj!
W ogóle
Fuj!
No.
O, gdzie był?
Jesteście
siedziałem za autem na środku mapy.
<laughs>
obleśni.
A to się skitrał ziomeczek jeden, co nie?
Obleśni jesteście.
Skitrał się ziomeczek za map, za autem się ukrył.
Choroba to choroba, no nie wybiera, co poradzisz.
No.
Ja pierniczę.
Takie, takie jest biologia.
Dobra, kolejny zwykły
Tak.
Dobra, panda, poczekaj, trzeba zrobić podstawową
dzień podczas ukrywania się.
Był to
rzecz.
Jako?
kolejny zwykły dzień.
Cie, kurde, popcham zara.
No, dobra, to tego się już pozbyliśmy.
Synek.
Miłego lotu.
Elo?
Eee, eee,
Dobra, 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 dobra. Poczekaj, kurde, za osiem sekund będziecie gonić.
eee,
Ajajajajajaj.
a, okej, bo ja tutaj widzę, ja tutaj widzę
Co ty próbowałeś zrobić? Ty, co to jest?
Myk. O!
potencjał mocny.
Nie da się, za daleko.
Um, um.
Gdzie w ogóle poleciał?
Dobra, Alien, musisz mnie popchać, szybko!
Nie wiem.
Ojoj,
Tak szybko zniknął,
Musisz mnie
czekaj, spadłem,
że...
popchać!
już, już idę, dobra.
Okej.
Lubię cię pchać.
Alien, to jest jedyny sposób, inaczej się nie uda.
Dobrze, dobrze, już idę.
Musisz mnie popchać.
I see the małpa.
Witaj, panie dinozaurze.
Ty! Za tobą jest Bloody, stoi i się śmieje z ciebie.
Dobra, stój tu, stój, stój przy mnie. Nie, nie pchaj mnie
Odwróć się,
Kto mnie tak
jeszcze, nie pchaj mnie, nie,
odwróć się.
pchał?
stój, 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 stój,
Kto mnie
Odwróć się.
nie kucaj,
pchał?
To
A?
nie kucaj, stój, nie kucaj, nie kucaj, nie kucaj.
panda!
O, dobrze.
Panda jest o tam na dachu.
Podejdź trochę, podejdź trochę do mnie.
Jaka to jest menda dinozaur?
O, dobra.
<laughs>
I teraz mnie popchnij,
Kurwa,
Nie wolno tak
dawaj.
dawaj mnie to.
kolegów wydawać.
Łap mnie! Znowu
No
Jej!
na kopę do dupaki.
iść.
O!
<laughs>
Uff. Zostaw mnie, gwałcicielu!
<laughs> Jak uciekł?
A!
<laughs>
Przykro mi, ale obawiam się, Mandzio.
Nie! Ratunku, chłopaki!
Widzę właśnie, jak umierasz, jak cię łapie dobrodziej.
A! A!
Twoja klęska jest blisko, Demandziu.
O!
Coś czuję.
Gdzie jesteś?
Kto tutaj jest?
Dawaj mnie.
Siema.
Idę łapać tego dinozaura,
Wow.
D- dawaj
skurwysyna.
Wow.
mnie!
<laughs> Dawaj mnie.
Tego się nie spodziewałem.
Ale dinozaura już złapałem,
A widzisz, Mandzio, i co?
Nie!
gałganie!
Najgorzej!
Ty paruwo!
Dobra.
Yeah.
A, myślałem, że ucieknę.
Ostatni, jedyny żyjący depieseł.
Gdzie jest już tutaj? Chodźcie
Depieseł
Dobra.
szybko!
parkurowiec.
Chodź, Mandzio, chodź, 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 chodź.
O, ten jak tam wlazł. O, to jebaka.
Pieseł, który krążył po dachach. Tak na mnie mówili w przedszkolu.
Dawaj, tak jest.
No.
Kurwa, naprawdę? To chujowy przydomek. Pies, który krążył po dachach.
No, trochę, trochę tak przykro.
<laughs>
Bożeż ty mój.
Nie, no co ty robisz?
Każdy tam nazywa się Barkix, Adix,
Najgorzej. Ale jesteś
Pies,
piesek, który
słaby.
który <laughs> krążył po dachach.
krąży po dachu. Kurwa.
Ty, gruby,
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
łysy yy, i pies, który krąży po
To chyba...
O!
dachach.
Poczekaj, Alien, zaczekaj! Uf, ale się przestraszyłem.
A!
Ale mnie...
No nie, no wpadłeś
Ale mnie
O nie,
na mnie!
szczupłeś.
złapałeś psa, który krąży po dachach.
Wpadłeś na mnie, gałganie.
No, to będzie nazwa odcinka. Piesek, który krążył po dachach. <laughs> Dobra nazwa.
A u mnie będzie... Mandzio ma blue waffle na stopach.
No, idealnie.
Pierwszy odcinek będzie piesem na krawędzi, a potem piesem, który krążył po dachach. Dwa świetne
Proszę bez
Muszę powiedzieć,
odcinki.
szkalowania.
że tytuł Dobrodzieja był najlepszy.
No dobra, no.
Pa, pa, para, pa, pa, pa. Da, pam, para, pam, pam.
Ewentualnie Mandzio szkaluje swoich kolegów, których nie ma na nagrywkach.
A ja wstawiam to, bo przecież to nagrałem bez jego zgody.
Czy już udała się runda? Rozpocząć jeszcze nie.
Jest, jest, very good.
Już, jest, jest.
Dzięki mordy, dzięki kurwa.
<laughs> Jak się wystrzeliło.
Żeby wam się to nie odbiło czkawką.
O!
Siemanko. O, ty jesteś szukającym!
Tak!
Czekaj. No, chciałem się schować z tobą, a ty jak zwykle mnie szukasz.
To chodź, chowamy się, Bloody.
Bloody stoi przy nim przez trzydzieści sekund. No Mandziu, no chodź, schowamy się.
Stop! Stop, stop, stop.
Chodź pieseł, chodź pieseł, który chodził po dachach.
<laughs> Krążył, naucz się odmieniać odpo- odpowiednio.
<laughs> Odmieniać.
Krążył po dachach. To jest róż różnica, jest jak...
Ru, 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 różnica.
No. Chodzić a krążyć to są dwie różne rzeczy.
Rurkowce.
Musisz się jeszcze wiele nauczyć, Demandziu.
Demandziu, kurwa.
Jej. <laughs> The Incredible Mandzio.
Dobra, słuchaj, oni są tam, bo tam są drzwi otwarte, chodź.
Dobra, okej, to idziemy ich tam sprawdzić jakby co. Pamiętaj, łap ich wszystkich.
Na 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 na
Tak jak Pokemony.
A, Aliena już widzę.
na na na
No, alien jest na dachu.
Nic nowego.
na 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 na.
Siema, Alien.
Co tam, parówy?
Ja wchodzę na dach. Nie tędy. Tędy będzie długo.
Nie wchodzisz.
Nice.
Nie wchodzisz.
Tędy będzie najszybciej tutaj.
Nie wchodzisz.
A wchodzę. A zakład?
<laughs> A nie wchodzisz. Zakład?
Zakład, że właśnie ci uciekł alien. Brać go!
Nieprawda!
Co?
Nie brać mnie!
Alien by się nie odważył.
Mm.
Naprawdę, Alien, odważyłeś się uciec?
Nie.
Alien, jesteś otoczony, w imieniu prawa poddaj się.
A mam, mam inne wyjście?
O fuck, nie spodziewałem się takiego kaszlu.
Przepraszam.
Czy złapałeś go?
Niestety uciekł. Nic się nie dało zrobić.
Gdzie niby uciekł?
<laughs>
No, wyparował.
Jak mógł ci Alien uciec? Przecież tutaj jest.
<laughs>
No halo!
No co, halo?
No, no cóż.
Co? No nabrudziłeś mi!
No i trudno.
Kto teraz to pościeli? Gałganie jeden.
To twój problem czy mój problem?
Fuj!
No nie no, twój.
No ale przecież to twój pokój.
Fuj!
Ale mamo.
Mamo!
Dobra, słuchajcie, trzeba znaleźć pozostałych gałganów.
Fuj!
A jest ich dwóch.
Dobra, tutaj jest, podpowiem ci, że tu ich nie ma.
Dokładnie.
O!
O!
Wiesz co, podpowiem ci. Tutaj, gdzie ja jestem, też ich nie ma.
O!
O, ma to jest jak, jakiś jest protip.
Aj, kurwa!
No.
<laughs>
<laughs>
Macie ich?
O, dobre.
Najgorzej!
Dobra
Nie!
Mi się
kryjówka.
No, ja właśnie też pomyślałem, że to byłaby świetna kryjówka.
podobało.
Słuchaj.
O Jezu, tak mi się to podobało.
Bardziej chodziło o to, że alien za mną chodził.
O nie.
Ojej, wskoczył tutaj diabeł i tak, o, a zaraz się
Został tylko sam pan Nosacz.
Gdzie jest
Najgorzej.
odwraca i o nie.
nosacz? Czyli nosacz musiał się zabarykadować pewnie.
O. No such,
Oj tam od razu.
No
no such
No such.
such.
thing.
No such. No such trzysta sześćdziesiąt.
No such.
No such thing. You know what I'm saying?
Go andando, por favor.
Niestety obawiam się, że pomimo
Yes.
Na dzielni mnie nazywają
chęci go nigdy nie znajdziemy.
Yes.
No such.
Dokładnie.
No.
Tutaj trzeba przyznać,
No sir.
No, Usacz jest chyba zbyt dobrze schowany.
że mój skin jest bardzo kamuflażowy, bo wtapia
Chyba tak.
Jest za barem.
się mój kolor futerka.
Jest za barem, szukajcie.
Kamuflerinio tak zwane.
O.
Słuchajcie, gdzie jest No Such?
<laughs>
Gdzie był No Such?
Pod schodami.
Dobrego dnia!
Dobrego dnia! I stał się jak N P C rzeczywiście, jaki pod
Dobrego dnia!
Dobrego dnia.
schodami.
<laughs> Pyry, pyry, py, py.
Pym.
Niestety, ale obawiam się, że większość
Dobrego
O,
kryjówek zostało tutaj już
dnia!
o, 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 o.
znalezionych.
Bladeuszu, to jest nasza szansa. Nie w tę, w tę stronę.
Gdzie kurwa popcham?
Nie, w te?
Który mnie tu pcha?
Dobra, to
To Bloody.
Dobrego dnia.
mocniej trzeba.
Dobra, Bloody, gdzie się chowamy?
Dobra, no idź. Yy, hmm. Nie wiem, tędy, szybko.
No nie, bo tam go wywalamy, to jest głupi pomysł.
Nie, wywalałem go w tamtą stronę. Na, wejdziemy tu na górę po prostu.
Nie da się.
Mandziu. No, Mandziu, proszę cię, oczywiście, że się da.
<laughs>
No.
Poczekaj, patrz na to.
Wow.
<laughs>
<laughs> Dobra, nie da się, bo to jest poza mapą. Dobra, nie da się jednak.
Aha.
O, widzę was, gałgany.
Oszuści, łapi!
Bloody właśnie wydaje na nas wyrok śmierci. Spierdala.
Łapi!
Ups!
Nie!
Jednak nie.
Nie!
Łapi!
Dobra, Bloody, jest tylko jeden sposób, żeby uciec.
Dobrze.
Dobrze. No, jak wyjdziecie?
Oh, fuck.
Jak wyjdziesz, Mandzioka?
O, zobacz, Bladeuszu, szanuję, szanuję.
Przecież to tak nie działa.
No cóż, Mandzio, w takim razie baw się dobrze, ale ja chyba spadam.
A Mandzioka dupa i kamieni kupa.
Arigato!
O ty!
Uff!
Jak go
Ładna ucieczka,
Szybko
zrobił?
ładna
Tutaj jest
uciekamy, uciekamy szybko,
ucieczka.
alien obok mnie!
Mandziu! Uciekamy stąd, szybko wynośmy się stąd!
Ach!
Ale ty jesteś, ale ty jesteś, ale ty jesteś, Mandziu,
O nie, przez przypadek złapałem aliena. Kurde.
Przez przypadek
kawał, kurde,
<laughs>
można złapać, wiesz co?
wała.
AIDS.
A idź, nie gadam z tobą, kurde.
Ale tylko raz.
To nie gadaj, spokojnie.
Tylko raz.
Aj, a idź w cholerę.
Spokojnie.
Nie!
Dobra.
Mandziu, zastanów się!
Dziadu jeden.
Wow. Trochę podziwiam, że udało ci się uciec.
Bloody jest zdrajcą,
O Boże, Alien, co ty tu
No cześć.
powtarzam, Bloody jest
robiłeś?
<laughs>
zdrajcą, powtarzam, Bloody to
Dobra.
O
zdrajca.
O!
nie!
Głos Ignacego nie może oszukiwać.
O,
O
<laughs>
Ignacy!
nie!
Ktoś się wkrada nagrywki.
Ignacy, nie, nie ten tryb gałganku.
To dziś jest ten odcinek, kiedy Ignacy przemówił.
To jest ten odcinek, w którym Ignacy trafia na miniaturę u pięciu osób.
O, tak, Ignacy, Ignacy znowu trafi na miniaturkę.
Jest głos Ignacego na trzy sekundy, można
Doskonale.
Wszyscy jaja
zbejtować.
Odcinek
Jest,
robicie chyba.
uratowany. Będą
przemówił.
<laughs>
wyświetlenia.
<laughs>
<laughs>
Jest, Ignacy.
<laughs>
Dobra, gdzie jest ta panda do cholery?
Jest, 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 jest.
Gdzieś się schowała.
Odcinek będzie się nazywać Ignacy wyzywa mnie od zdrajców.
To jest! To jest! Ej, ty, Mandziu, naprawdę nie widziałeś pandy? A, dobra, widziałeś.
No dobra.
Tylko, tylko Mandzio widział, wszyscy przeszliście obok mnie.
A gdzie on był? Co?
Ja też nie widziałem.
Nigdzie, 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 nigdzie.
Nie ma, nie ma. W budynku wcześniej był.
Nie ma go, nie ma go, nie ma go, chłopaki.
No tutaj.
Hmm.
Weź beczkę, weź beczkę, to ci go pokażę.
Hmm.
Nie ma go, nie ma go.
Hmm.
Weź beczkę.
O.
<laughs>
Beczka, jest, jest.
I rzuć.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Beczka, jest. Proszę, proszę wejść tam, tam, no, tutaj, no.
Dawaj, dawaj. Chodź, chodź.
No, no, idę, no.
I, i rzuć. Pandy już nie są zagrożonym gatunkiem, zatem można w nie wrzucać i je bić.
Shut the fuck up.
No.
<clears throat> O kurde, jak on się tu skitrał. W życiu bym go nie zobaczył.
Skitrał! Usiadłem w rogu, a wszyscy obok mnie przebiegli.
No. Ja cię kręcę, te pandu. Jak ty żeś się skitrał.
Dobra kryjóweczka, bardzo dobra.
No. No dobra, to to chyba jakiś kąt po odcinku będzie, co nie?
Najciemniej pod latarnią.
Chyba
Ewentualnie pod
Chyba
ta.
yy, dachem.
No, niech i tak
tak.
No.
będzie.
Elo, elo.
Elo, elo!
Elo, elo! Pa, pa.